Dieta dla każdego sportowca, szczególnie dla kolarza, jest podstawą sukcesu. Każdy sportowiec, a szczególnie kolarz, żeby odnieść sukces, musi pamiętać o tym, żeby się odpowiednio odżywiać, żeby jeść rzeczy lekkostrawne, dużo węglowodanów, dużo owoców, warzyw i na to trzeba kłaść wielki, wielki nacisk.
Poza uzupełnieniem płynów należy pamiętać o węglowodanach, na przykład bananie, który zawiera składniki potrzebne do utrzymania sprawności organizmu. Po około piętnastu minutach treningu trzeba sięgnąć po bidon i pić małymi łykami. Ten sam czas dotyczy jedzenia. Po zakończeniu treningu koniecznie należy uzupełniać płyny. Nie wolno jednak pić dużych ilości od razu. Zalecam tutaj soki owocowe, których z kolei nie należy brać na trasę, bo mogą sfermentować, ale możemy je pić na mecie.
Przed wyjazdem na trening lub na zawody nie należy się objadać nie później niż trzy godziny przed wyjazdem i pamiętać o tym, żeby w trakcie jazdy uzupełniać węglowodany i płyny, żebyśmy mieli energię do samego końca.